Sytuacja w, w wadze cruiser w tej chwili takiej najbardziej polskiej kategorii jest tyle ciekawa, co skomplikowana w W B, W B C, W B O i W B A. W tej chwili o te tytuły rozgrywa się walka unifikacyjna. Nie znamy, nie, nie znamy jeszcze wyniku, no ale na pewno masz jakieś koncepcje, jak to będzie się dalej rozwijało.
To prawda, że waga cruiser zrobiła się mocno polską kategorią. Przypomnę, że no, nie można zapominać już także o Pawle Kołodzieju, który się w dziesiątkę pokazuje lub, lub za chwilkę we wszystkich federacjach pokaże. Mam nadzieję, że za jakiś czas dobiją także do tej czołówki Łukasz Janik i Tomasz Hutkowski, czyli tych zawodników wagi cruiser mamy dużo. Prawdopodobnie, daj Panie Boże, żeby Artur Szpilka zakwalifikował się na olimpiadę, dołączy do, do, do tych młodych profi, także Artur Szpilka, znowu kategoria cruiser. Więc to rzeczywiście się zrobiła mocna polska kategoria. Równocześnie na świecie kategoria cruiser, która na przykład do dnia dzisiejszego w Stanach Zjednoczonych jest zupełnie niedoceniana, stąd też w tej wadze w, w Stanach Zjednoczonych nie ma pieniędzy, dlatego zawodnicy przyjeżdżają do, najczęściej do Europy. Trzeba przyznać, że w ostatnich latach ta waga zrobiła się bardzo mocna. No, o wadze ciężkiej to nie, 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 nie chciałem tutaj mówić, no bo to jest temat rzeka i moglibyśmy wiele, wiele kaw, że tak powiem, przegadać. Natomiast waga pół, półciężka, na przykład, która była jest, jest wagą naprawdę historyczną, która miała wielu, wielu mistrzów, dzisiaj z wyjątkiem może Chada Dawsona, e, Garaja, no dwóch, trzech, czterech, pięciu nazwisk, to jest kompletna jakby pusta kategoria. A w wadze cruiser rzeczywiście jest kilku czempionów, czy starych jak Mormeck, którzy też być może jeszcze wrócą. E, bardzo ciekawi, bardzo ciekawi zawodnicy dzisiaj się spotykają o trzy tytuły, tak jak powiedziałeś. Jak ja przewiduję rozwój sytuacji? No, wydaje mi się, że walkę dzisiejszą powinien przegrać, wygrać David Haye. No i teraz pytanie, czy dotrzyma słowa i zwakatuje tytuł? To prawdopodobnie zależy od tego, na ile, na ile jego przedstawiciele skutecznie będą negocjowali z federacjami od razu miejsce, które dostanie w kategorii ciężkiej, jeżeli ogłosi, że przechodzi do ciężkiej. Ponieważ David Haye już wcześniej miał zwakatować te swoje tytuły, natomiast przy mnie toczyły się batalie w Manili na Filipinach na zjeździe W B C o pozycję właśnie dla Haye, jeżeli on zwakatuje pasy w cruiser, ogłasza, przechodzi do ciężkiej, które będzie miało miejsce bez żadnej walki w kategorii ciężkiej. Od razu, na dzień dobry. No i była walka, przedstawiciele Davida Haye chcieli, żeby było to top trzy. No, reszta oczywiście uczestników tego zjazdu walczyła o swoich zawodników, więc tak naprawdę zagwarantowani mieli top dziesięć, stąd też Haye został dłużej w swojej, w swojej wadze. Jeżeli odejdzie, pasy będą zwakatowane i powstaje bardzo ciekawa sytuacja. Dlatego między innymi też się nie pchaliśmy do walki z Arslanem, tak, że tak powiem, po trupach za wszelką cenę. Ponieważ wiadomo, że Matt Godfrey musi boksować z Rudolfem Krajem na dniach w Niemczech. Następny W B C jest Krzysiek Włodarczyk i wtedy moglibyśmy zrobić na przykład eliminator do walki o W B C bardzo chętnie z Jacobo Fragomeni. Pytanie, czy oczywiście Salvatore Carchi, nasz przyjaciel, ale w tym przypadku konkurent z Włoch, firma O P I dwa tysiące, zgodziłaby się na taką walkę. Jeżeli nie, następnie bodaj z pamięci mówię Jean-Marc Mormeck. No, Wspaniały pięściarz, legenda. Byłaby to naprawdę wspaniała rzecz. Ja w ogóle chciałem kibicom przy okazji zwrócić uwagę na jedną rzecz, że ze względu właśnie na ten chaos, bałagan, ilość, mnogość tytułów, mnogość, mnogość pasów, boks zawodowy w pewien sposób się broni przed, przed tą ilością tych kolorów i, i nazw federacji w ten sposób, że coraz większą rolę odgrywa, odgrywają nazwiska, kto z kim boksuje. To jeszcze może do końca do Polski nie dotarło. W Polsce no, ktoś, jak kogoś się jako kibic kocha, popiera, no to chcielibyśmy, żeby był od razu mistrzem świata. Natomiast w Stanach Zjednoczonych bardzo duża grupa bokserów, wybitnych pięściarzy o wybitnych nazwiskach, już nie boksuje o tytuły. Oni się nie muszą bawić w przepychanki z federacjami, z jakieś prawnicze spory i tak dalej o miejsce, czy trzecie, czy drugie, czy pierwsze, czy szóste, tylko po prostu sprzedaje się ich kunszt, ich sława, ich umiejętności, ich legenda. I dla mnie na przykład pojedynek Krzysia Włodarczyka z Jean-Markiem Mormeckiem to byłoby tak właśnie tego typu walka, że dla nas byłby to zaszczyt dla nas wszystkich, gdyby Krzysztof mógł stanąć do ringu z Jean-Markiem Mormeckiem. To zresztą od wielu lat jest marzeniem Krzyśka. Krzysiek jest, tak jak i kolor włosów rudawy, jest bardzo uparty. Nawet niedawno żeśmy rozmawiali, to było jego młodzieńcze, że tak powiem, marzenie w ogóle wejść do ringu, kiedyś się pojawić obok ringu, a jeszcze w ringu się spotkać z Jean-Markiem Mormeckiem, no to coś wydawało się niebywałego. Minęło parę lat, oczywiście Mormeck już dzisiaj nie jest tym samym zawodnikiem, który był, natomiast Krzysiek rzadko zmienia zdanie, jemu ten Mormeck w głowie utkwił, to było jego to takie młodzieńcze marzenie, więc być, być, być może tak. Jeżeli wygra Maccarinelli, będzie trzymał te pasy i tu jest ciekawa sytuacja i na ile zdolnością negocjacyjnym Franka Warrena, promotora Maccarinelliego, uda się z wszystkimi trzema federacjami pogodzić ich sprzeczne często interesy, żeby, że tak powiem, zgodzili się na, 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 na bronienie tych trzech pasów z, z tym samym, że tak powiem, jednym zawodnikiem. Myślę, że będzie ciężko. Jak się patrzy na czołówkę federacji, to czołówka jednak się dosyć różni. Zawodnik X jest w federacji W B C trzeci, a W B A z kolei szósty. No to niby niewiele, ale to są inni ludzie, inne nazwiska. W związku z tym myślę, że, że ciężko będzie. Natomiast y, wydaje mi się, że realny jest też pojedynek w pełnej unifikacji, czyli rzeczywiście walka ze Stevenem Cunninghamem o, o, o cztery pasy, ponieważ te, ze względu właśnie powtórnie wracam do mnogości pasów, yy, takie unifikacje coraz lepiej sprzedają. Tych pasów jest za dużo, no więc niech boksuje facet, wszystko jedno, czy, czy, czy to będą trzy, czy cztery, czy pięć, ale wszystkie najważniejsze yy, federacje. Yy, nie możemy mieć mistrza świata, kropka, tylko to jest mistrz świata federacji jakiejś tam, to zgromadźmy wszystkie te federacje i, i żeby, że tak powiem, no jakiś zawodnik został bezdyskusyjnym mistrzem świata w swojej, w swojej, w swojej kategorii wagowej. Widać zresztą na świecie, że coraz więcej jest unifikacji. Ostatnio był Kliczko i Ibragimow. W różnych kategoriach coraz częściej boksuje się o dwa, trzy pasy.
Znaczy, wolny będzie zawsze chyba tylko W B A regular, prawda?
No, Federacja W B A poszła bardzo daleko, stworzyła kategorię Super Czempiona, jeszcze bardziej namieszała wszystkim w głowach. W B C nie zostało dłużne, ponieważ stworzyło kategorię W B C Emeritus.
Jak znam Paco Valcarcela, prezydenta Federacji W B O, to on też za chwilkę coś wymyśli, ponieważ to pozwala. Federacje są teoretycznie stowarzyszeniami non-profit, czyli tak naprawdę oficjalnie nie są zainteresowane wpływami i tak dalej, tylko krzewieniem sportu, boksu i tak dalej. Natomiast no, w jakiś sposób jednak grupę ludzi związanych z tymi federacjami, założyciele tej federacji, no chcą, żeby te federacje miały jak największe wpływy. A wpływy, że tak powiem, są większe, jeżeli aktywność danej federacji jest większa. Aktywność to znaczy więcej razy w ciągu roku na wszystkich kontynentach na kuli ziemskiej zawodnicy walczą o jakiekolwiek pas tej federacji, ponieważ płaci, płacone są tak zwane sanction fee, czyli opłaty za, za prawa do, do, do używania nazwy W B O, czy Asia Pacific, czy, czy, czy I B F. Ostatnio jakiś czytałem na BoxRecu nowy tytuł, pan nasz przyjaciel z Włoch, Benedetto Montella stworzył, I B F z bodaj Eastern and Western Europe. No, no, zaczyna to być rzeczywiście kpina, no ale to służy tylko temu, żeby no, jak najwięcej tych yy, sanction fee do, do konkretnej federacji wpływało.
Wszystko w zasadzie. Dziękujemy, życzymy powodzenia z galą w Katowicach. Niech to się uda.
Dziękuję, pozdrawiam serdecznie wszystkich kibiców i bardzo proszę o szacunek dla wszelkich polskich pięściarzy, nieważne w jakich barwach boksują, dają z siebie wszystko i chyba im się to należy.